Grupa gołębi Janssen od Van Houtena dla hodowcy z Anglii, czyli siedem nakrapianych Janssenów i do tego siedem czerwono nakrapianych Janssenów. Mocna grupa, czyli dwanaście sztuk po pięćset złotych sztuka i dwie parki, i parka gratis. A więc te gołębie już jadą do Londynu. O, już ta moja renoma jest znana i tych kupców przybywa, by tymi oryginalnymi Janssenami polotować w trudnych brytyjskich warunkach. Wszystko jest przygotowane. Stosowny dokument od weterynarza również, kurier jest umówiony, a więc te czerwone lisy i lisice już niebawem pojadą do hodowcy, do Anglii, by tam rywalizować w trudnych angielskich warunkach i dosyć mocnej konkurencji. A więc grupa nakrapianych lisów i grupa czerwonych lisów jedzie do Anglii. Gołębie są witogery i gerogery, czyli na szklanym i na żółtym oku. Linia Jongemerks, Oudemerks, Witoger. No i linia Vos, czyli od początku hodowli Janssenowie mieli czerwone gołębie. One rozsławiły ich na całym świecie, jak i również gołębie nakrapiane. A więc oryginalne gołębie Van Houtena z Holandii, od którego zakupiłem bazę rozpłodową i teraz je przekazuję dalej celem pomnażania tych sukcesów. A więc zapraszam na przyszłe zakupy już na wiosnę. Młode, młode gołębie będą w ofercie. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.